Dzień dobry, Europejski Kongres Gospodarczy i nasza kolejna rozmowa. Mam przyjemność rozmawiać z prezydentem Stalowej Woli, panem Lucjuszem Nadbereżnym. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Panie prezydencie, kolejne panele za nami, pan też brał w nich udział, był panelistą i rozmawiał m.in. o bezpieczeństwie, ale też o strategii miast. Myślę, że fajnie by było połączyć te wątki i stąd moje pytanie, czy w strategii samorządu bezpieczeństwo jako takie powinno się znaleźć?
Myślę, że ono jest fundamentem działania i oczywiście, że bezpieczeństwo powinno być wpisane, ale ostatnie lata, miesiące, każdy dzień tak naprawdę pokazuje nam, że bezpieczeństwo faktycznie jest fundamentem i zwraca szczególną uwagę. I to dobrze, że dzisiaj czy to strategie centralne, czy lokalne właśnie zaczynają się od tego B jak bezpieczeństwo, przybierają nowe znaczenie. Mamy nowe wyzwania, nowe przepisy, również wyzwania finansowe, organizacyjne, edukacyjne. I dobrze, że dzisiaj tutaj podczas kongresu również ten temat bezpieczeństwa nam towarzyszy, a miasto Stalowa Wola od lat w sposób bardzo świadomy te kwestie podejmuje, dlatego że jesteśmy miastem, które doskonale rozumie znaczenie bezpieczeństwa. To miasto, które słynie z przemysłu obronnego, więc zdajemy sobie sprawę, że ta kwestia zagrożeń wojny jest wpisana jak gdyby w naszą naturę czy świadomość, więc zawsze te tematy są nam bliskie, a cieszę się, że dzisiaj oprócz wyzwań, przed którymi stoimy, również one są dla nas szansą.
To, że bezpieczeństwo powinno być częścią strategii miejskiej, nie było oczywiste jeszcze kilka lat temu, prawda? Ta sytuacja, którą mamy, sytuacja geopolityczna, jednak pokazała, jak bardzo jest to priorytetowe. Ostatnio mówimy o tym więcej w kontekście ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Jak Stalowa Wola jest przygotowana do realizacji zapisów tej ustawy? Czy pan był już na szkoleniu?
Jestem jeszcze przed szkoleniem, natomiast jestem wdrożony we wszystkie przepisy, które są postawione przed samorządem. No niestety ta ustawa dzisiaj bardzo potrzebna i bardzo oczekiwana i dobrze, że jest. No można ją porównać jako dzisiaj dobrze zaprojektowany pojazd, samochód, gdzie mamy karoserię, mamy silnik, no ale brakuje kilku bardzo istotnych elementów, które niestety są dzisiaj słabością całego systemu i mam nadzieję, że jak najszybciej zostaną wydane, a więc akty wykonawcze, rozporządzenia, czyli można powiedzieć te koła, na których ta ustawa będzie jechała, będzie wdrażana, będzie realizowana. Bez aktów wykonawczych ta ustawa nie może być w pełni czy to czytana, czy wdrażana w życie, bo to kwestie przede wszystkim najbardziej oczekiwane przez społeczeństwo, również z naszej strategii to są miejsca schronienia, kwestie techniczne, budowlane, które będą tam zawarte, czy bardziej szczegółowe przepisy dotyczące przygotowania samorządów na stany zagrożenia. To wszystko będzie szczegółowo opisane w aktach wykonawczych. Niestety one nie są znane.
I kwestia druga to jest finansowanie. Wiemy, że są dzisiaj już decyzje dotyczące przenoszenia środków z KPO, pojawiają się zapowiedzi budżetów dotyczących obiektów obrony cywilnej i bardzo to nas cieszy. Natomiast mam nadzieję, że również pojawią się już przepisy wykonawcze czy budżety, które sprawią, że będzie paliwo do tego pojazdu, więc musimy mieć nie tylko sam pojazd jako tą karoserię, silnik, ale do tego potrzebne są jeszcze te koła, na których będzie prowadzona ta ustawa, no i oczywiście paliwo, a więc finansowanie, tak aby te wielkie wyzwania, które są przed samorządem, aby one były do udźwignięcia.
Rząd zapowiada, że to kwestia tak naprawdę kilku miesięcy, tak, że w tym roku wszystkie jakby te rozporządzenia mają być gotowe i jakby też namawia samorządy, żeby się już w pewien sposób przygotowywały do tego, między innymi poprzez inwentaryzację obiektów ochronnych. Czy Stalowa Wola ma to już za sobą?
Tak, oczywiście my takie działania podejmowaliśmy, podejmujemy, również przygotowujemy się do inwestycji. Zgłosiliśmy takie priorytety inwestycyjne w zakresie budowy obiektów schronienia, tak aby również wykorzystać je w zakresie podwójnego przeznaczenia na co dzień w czasie pokoju, w czasie bez zagrożeń, tak aby one służyły, czy to jako parkingi wielopoziomowe, czy jako inne obiekty, które są niezbędne do codziennego funkcjonowania miasta, a jednocześnie aby spełniały wysokie wymagania i standardy na wypadek zagrożenia, tak aby to były miejsca schronienia. Myślę, że to jest wielkie wyzwanie, aby mądrze połączyć codzienne funkcjonowanie miasta z tym momentem zagrożenia, z momentem, w którym te obiekty mogą mieć zupełnie inne przeznaczenie. Natomiast jeżeli chodzi o wyzwania, które jesteśmy i tutaj zachęty ze strony rządu, no przed nami zegar tej ustawy i przepisy dość mocno tykają, przede wszystkim jeżeli chodzi o dostosowanie również nowych obiektów, przepisów dotyczących wydawania pozwoleń na budowę dla obiektów użyteczności publicznej mieszkaniowych, które muszą w sobie zawierać właśnie obiekty umożliwiające schronienie. Dzisiaj nie mamy tych aktów wykonawczych, które to opisują i w pewien sposób wstrzymuje to ważny proces projektowania i również przygotowywania nowych inwestycji, które są w wielu programach, czy to rządowych, czy europejskich z KPO i ważne, żeby te akty wykonawcze naprawdę powstały jak najszybciej. Dzisiejsza nasza dyskusja tutaj w panelach, ona również była pewnym apelem o to, że my jesteśmy z pełną determinacją gotowi do przystąpienia do prac projektowych, do wdrażania tych przepisów, ale musimy mieć szczegółowe dane, jakie standardy, jakie wytyczne budowlane te obiekty muszą spełniać.
Myśli pan, że te inwestycje i w ogóle te działania w kierunku bezpieczeństwa i też zapewnienia i wykonania tych zapisów ustawy będą priorytetem dla samorządów przez kolejne lata?
Bez wątpienia tak. To wynika z naszej świadomości, z tego, co obserwujemy Co się dzieje na świecie. Wojna w Ukrainie pokazała znaczenie również samorządu w zakresie właśnie obrony cywilnej, rozwiązywania codziennych problemów, mierzenia się z takim wyzwaniem i ochrony ludności, więc dzisiaj sytuacja na Ukrainie jest dla nas takim naocznym pokazaniem wyzwań, przed którymi stoimy. To więc nasza świadomość i odpowiedzialność, która dzisiaj jest na włodarzach gmin, miast, całego systemu samorządowego i współpracy, która tutaj jest potrzebna między szczeblami poszczególnymi samorządu, między służbami. I myślę, że polski samorząd zawsze zdawał egzamin. Polski samorząd zawsze udowadniał, że jest w stanie bardzo dobrze, elastycznie się dopasować do sytuacji, bo trzeba powiedzieć, że polscy samorządowcy doskonale są wdrożeni w kryzysy, te, które za nami od czasów pandemii, ale również te, które dotykają miejscowo poszczególne samorządy, czy to stany klęski, które mają miejsce, czy jakieś nagłe stany pogodowe, czy powodzie, które dotykają nasz kraj. Polski samorząd zawsze stawał tutaj w gotowości i bez wątpienia nie braknie polskim samorządowcom determinacji, odwagi do tego, żeby można było realizować te zadania, ale musimy mieć jasne narzędzia, zarówno te prawne, jak również finansowe, dlatego, do tego, żeby te wyzwania można było zrealizować.
Samorządowcy, ludzie do zadań specjalnych, prawda? W naszym kraju na to wychodzi.
Bez wątpienia tak. W roku 35-lecia funkcjonowania samorządu, kiedy świętujemy tą samorządową damę z 8 marca 1990 roku, trzeba powiedzieć, że polscy samorządowcy zawsze dawali radę, są w stanie organizować czy to system wodno-kanalizacyjny, oświaty, gospodarki, ochrony środowiska i zarządzania kryzysowego, obrony cywilnej i w każdych tych działaniach nie brakuje nam serca, determinacji, odwagi, a robimy to z jednego powodu, z miłości do naszych mieszkańców, zobowiązania, które wynika z zaufania, którym nas obdarzyli, a dzisiaj wszyscy wiemy, że we wszystkich zadaniach, które wykonujemy właśnie w gospodarce, kulturze, sporcie, oświacie, to dzisiaj bezpieczeństwo jest bez wątpienia najważniejsze, bo ono dotyczy życia i zdrowia naszych mieszkańców.
Czy mieszkańcy mają tego świadomość? Czy ta świadomość rośnie?
Ona rośnie i muszę powiedzieć, że tutaj rośnie bardzo mocno oczekiwanie. Dzisiaj w dyskusjach, kiedy komunikujemy pewne ważne zadania właśnie z zakresu sportu, edukacji, gospodarki, w komentarzach, w dyskusjach z mieszkańcami pojawia się dobrze, fajnie, że to robicie, ale gdzie będą schrony, gdzie będą miejsca schronienia, co na wypadek zagrożenia, więc świadomość i oczekiwanie wśród mieszkańców, że musi nastąpić pewne przeprojektowanie, również przewartościowanie tych wektorów działań inwestycyjnych jest i myślę, że jest pewne zrozumienie, nawet jeżeli powiemy, że czas wymaga, żeby pewne zadania o mniejszym znaczeniu przełożyć na inny czas, ale dzisiaj zająć się bezpieczeństwem, To ja jestem przekonany, że wśród naszych mieszkańców świadomość i zgoda na takie działania będzie.
Ja myślę, że to też jest trudne zadanie, żeby z jednej strony nie siać paniki, prawda, wśród mieszkańców, no bo nawet samo słowo schron i kwestia, że musimy ten schron mieć, już jest taka dosyć niepokojąca, a z drugiej strony właśnie jakby im pokazać, że nie, no spokojnie, ale bądźmy przygotowani.
Oby te schrony nigdy nie były potrzebne w zakresie faktycznego przeznaczenia schronienia się przed bombardowaniami czy innymi zagrożeniami, które mogą się pojawić, oby one nigdy nie były potrzebne, ale edukacja, świadomość, wychowanie w takiej kulturze bezpieczeństwa myślę, że jest nam bardzo mocno potrzebne, również w takim spokoju, żeby nigdy nie doszło do paniki, aby nigdy nie doszło do jakiegoś niepotrzebnego właśnie emocjonalnego podejścia do tej sprawy, dobrego zarządzania sytuacjami kryzysowymi i również mądrego zaplanowania tych inwestycji, bo najgorsze według mnie, co moglibyśmy zrobić, to w tej chwili przekierowanie olbrzymiego budżetu do wybudowania tylko i wyłącznie miejsc schronienia w zakresie jednego ich przeznaczenia, tak aby one na szczęście czekały 5, 10, 15, 30 albo 100 lat na zagrożenie, ale nigdy nie mogły być wykorzystane na inne cele. Ważne, żeby te wytyczne, które powstaną w tych rozporządzeniach, dawały założenia, że te obiekty na co dzień mogą służyć dla codziennego funkcjonowania, rozwoju, wykorzystania potencjału naszych mieszkańców, działań kulturalnych, sportowych, komunikacyjnych, transportowych, pod względem chociażby parkingowym, a dzięki temu również oswojenie z dostępnością tej infrastruktury, że każdy będzie wiedział, że oto tu jest parking, tutaj jest inna infrastruktura, która na co dzień służy dla codziennego rozwoju, ale jeżeli przyjdzie stan zagrożenia, to jest to miejsce, gdzie możemy się również bezpiecznie udać.
Oby jak najpóźniej, a nawet w ogóle.
Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękujemy.